Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj taki temat jak w tytule. Akurat mam chwilkę czasu, bo schnie mi baza, więc pomyślałem, że nagram krótkie wideo, a będzie ono właśnie dotyczyć takich moich spostrzeżeń, odczuć z pracy na pistolecie SATA 5500 model CC. Pistolet, który chyba jest jeszcze trochę takim egzotykiem na naszym rynku, bo szukając informacji na jego temat, no taka jest trochę bieda w internecie, na forach polskojęzycznych, czy gdzieś tam filmy na YouTubie. Zagraniczne ok, gdzieś tam jakieś informacje obfitują, no ale tutaj jeśli chodzi o polskotematyczne, no za dużo tego nie ma. Nie wiem, może jest na Facebooku, ja akurat Facebooka nie mam, ale może akurat tam w kuluarach gdzieś tam jakiś wątek się toczy. Więc jak ja widzę ten pistolet? No, nagrywam to, bo być może ktoś stoi przed dylematem, chce zakupić nowy pistolet, no i się zastanawia, czy nie kupić takiej oto Saty, która no, ma taki może chwytliwy design, kolorystykę, no ale jednak jest to sprzęt, który troszkę kosztuje, no więc żeby to też nie były, czy żeby to był trafny zakup. Żeby tak mniej więcej nakreślić, jakie są, czego można oczekiwać po tym pistolecie. Postaram się w ogóle być obiektywny, ale to będzie tylko moja osobista opinia na temat tego pistoletu. No to wydaje mi się takim dobrym punktem odniesienia będzie już dobrze znana SATA 5, też 5500, klasyczny RPG, dysza 1.2, tutaj mamy O. No jak wiemy, no w porównaniu do Iwaty, Iwata zawsze gdzieś ma lepszą atomizację, drobniejszą kroplę, SATA trochę przeciwnie, ta kropla jest większa. No to wszystko dzieje się na tyle szybko w procesie lakierowania, że tutaj akurat każdy ruch musi być przemyślany, bo te pistolety dają bardziej na bogato w porównaniu do Iwaty, ale nie o tym. Akurat ja, czy zawsze do mojego stylu lakierowania, tego co chciałem czuć i widzieć na elemencie, najbardziej mi podpasował Podpasowała SATA właśnie RP. No, 1.2 dysza to chyba takie moim zdaniem najlepsze zestawienie. No i gdzieś tam przez lata przewijała się SATA 3000 RP, 4000, 5000, 5500. No i teraz właśnie coś takiego się u nas pojawiło. SATA CC. <clears throat> Więc no były tam jeszcze tak już na marginesie jakieś tam LV2 i waty, lakierowałem też WBX-em, pojawił się krótki epizod z Sagolą 4600 Xtreme. To wszystko to są bardzo dobre pistolety, ale jak mówię, mi najbardziej zawsze odpowiadał RPG. No i teraz tak, pojawił się w moich rękach ten model. Jedyne jakie informacje udało mi się wcześniej pozyskać, to tam w rozmowach czy z technikami, czy z osobami z branży, właściwie nie było tych rozmów dużo, dużo, raptem chyba 3, to to, że ten pistolet ma tyle samo zwolenników, co przeciwników. Trochę dziwne, SATA, czyżby coś poszło nie tak? I już na samym początku technik na przykład zalecił, żebym bez zastanowienia brał dyszę 1.3. Dlaczego? Jeśli ktoś wcześniej lakierował RPG-iem, to pierwsze co poczuje po wzięciu tego pistoletu do ręki i lakierowaniu nim, to to, że pistolet jest znacznie wolniejszy od klasycznego RPK. Z czego to wynika? To, co pierwsze też rzuci Wam się w oczy, to to, że ten model ma absurdalnie wielką miotłę. Nie wiem akurat, czemu to ma służyć, domyślam się, ale to właśnie ona sprawia, że rozbicie kropel jest tak duże, że każda z nich pada daleko od siebie. Żeby teraz robić zamkniętą warstwę, trzeba pistolet prowadzić bardzo powoli. Jedyne zastosowanie tak szerokiego strumienia materiału widzę tylko w lakierach rzadkich, tłustych, gdzie krople po padnięciu na element mają tą tendencję do łączenia się. Przy lakierach, gdzie kropla pada obok kropli i one czekają na kolejne, które je gdzieś tam wypełnią i zamyka nam się warstwa, no to tutaj już ten pistolet będzie się męczył. Czy wy będziecie się męczyli? I teraz, no, ja na początku nim lakierując nie do końca wiedziałem, co mam z nim robić, w ogóle go nie czułem. No ale po paru tam autach, które wyjechały z komory, zacząłem sobie próbować tam bawić się ciśnieniem, ilością towaru, no i też szerokością strumienia.
I właściwie do jakich wniosków doszedłem? Że właściwie ciśnienie pozostaje bez zmian, tak jak w RPG-u, czyli tam jakieś powiedzmy 2,1 bara średnio. Materiał podobnie gdzieś tam rozkręcony jak w RPG-u, nie będę mówił ile, bo to każdy ma jakieś swoje ustawienia, ale w przypadku miotły, o ile w RPG-u i w każdym chyba innym pistolecie zawsze miotły mamy na maksa, tak tutaj, i teraz pokażę, widzimy ten znacznik, to jest strumień ustawiony na maks. W tym położeniu mamy strumień skręcony na maksa, czyli to jest nieco powyżej pół obrotu. Ja skręcam strumień mniej więcej do tej pozycji, czyli to jest jakieś 50% tego, co oferuje ten pistolet, może nawet trochę bardziej. I w tym momencie ten pistolet zaczyna przypominać klasycznego RPK. Czyli nabiera szybkości, materiał mamy już bardziej skupiony na elemencie. To jest zupełnie inna praca, też czujemy, że tą rękę prowadzimy szybciej. Jednak czuć tam, no właśnie, ten początek, kiedy bierzecie, wszystko ustawione, tak jak powiedzmy przy klasycznym RPG-u, to czujecie, jakby to było takie 40% RPK i 60% HVLP, nie? Czyli dużo powietrza, mało materiału. Po skręceniu tego praktycznie zbliżamy się już do RPK, nie jesteśmy od niego daleko, ale gdzieś tam tą nutkę takiego HVLPK trochę czuć. Więc pytanie, czy warto? Moim zdaniem tak, chociaż na początku sceptycznie byłem nastawiony do tego pistoletu, mówię po kilku pierwszych lakierowaniach, ale to trzeba jednak testować i testować. Uważam, że w przypadku tego modelu mamy pistolet, czy mamy dwa w jednym, bo możemy mieć klasycznego RPK, nie? Przy takim mniej więcej ustawieniu, albo przy lakierach tłustych, rzadkich, no i też na powiedzmy tam standardowych utwardzaczach, gdzie mamy czas na to, żeby trochę popracować. Możemy pracować na mega dużej miotle i fajnie zamykać powierzchnię elementu. Tak więc no, 8 minut nagrania, myślę, że starczy. Takie moje spostrzeżenia co do SATY CC. Dziękuję za uwagę i do następnego.